Radio Katowice.
Witam Państwa bardzo serdecznie, a naszymi gośćmi są dzisiaj poseł Wojciech Saługa, Platforma Obywatelska. Witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Oraz pan poseł Wojciech Szarama, Prawo i Sprawiedliwość, również witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie pośle, dzień dobry Panie redaktorze.
Panowie, zacznijmy w sposób taki może nie do końca oficjalny, ale dlaczego w ogóle wraca po raz kolejny kwestia uzależnienia wypłaty unijnych funduszy od kwestii praworządnościowych? To jest taki never ending story, to jest taki evergreen i to jest właściwie taki temat, który co kilka miesięcy ciągle powraca. Czy, czy wiemy dlaczego, pan poseł Wojciech Saługa?
Jeżeli ten temat wraca, jeżeli ten temat w ogóle jest jakby postawiony na agendzie Unii Europejskiej, to znaczy, że coś musi być na rzeczy. Jak to mówią, jak cię widzą, tak cię piszą. W roku dwa tysiące czwartym, gdy przystępowaliśmy do Unii Europejskiej, zgodziliśmy się, że będziemy funkcjonować na pewnych zasadach w pewnej grupie państw, które tych zasad przestrzegają. To przede wszystkim demokracja, wolność słowa, wolność prasy, wolność mediów, no i praworządność. No, tak się to akurat składa, że wobec Polski, no i Węgier pojawiają się poważne zastrzeżenia. My o tych zastrzeżeniach poważnych mówimy już od sześciu lat, ponieważ widzimy to każdego dnia, że praworządność taka, jaka była jeszcze, jak wstępowaliśmy do Unii Europejskiej, a dzisiaj to jakby dwie różne praworządności. No i Unia Europejska, która tych praw przestrzega, która jest, stanowi jedną wspólną rodzinę demokratycznych, wolnych narodów, widzi, że w Polsce coś się dzieje nie tak i stosunkiem głosu pięćset sześć do stu pięćdziesięciu zwraca na to, na to uwagę. Mówię to tu o głosowaniu w Parlamencie Europejskim na temat przyspieszenia przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej rozpatrzenia tej rezolucji odnośnie praworządności w Polsce.
Dobrze, i pan poseł Wojciech Szarama. Panie pośle, jak pan sądzi, dlaczego ten temat ciągle wraca? Bo jednak mimo wszystko wydawało się, że pewne kwestie zostały uzgodnione i to dobrych kilka miesięcy temu.
Tak, były uzgodnienia, w których jednoznacznie zaznaczono, że nie będzie się wiązać tych spraw związanych z tą pseudopraworządnością i ze sprawami gospodarczymi. No ten temat ciągle wraca, bo to jest taki, ta praworządność i no, Trybunał Trybunały Europejskie w Strasburgu, w Luksemburgu czy też w Hadze, to mają być takie narzędzia dyscyplinujące poszczególnych członków Unii Europejskiej. No bo przecież tutaj chodzi nie tylko o Polskę, bo to byłyby jakieś rozwiązania przyszłościowe. No niestety ta praworządność nie jest taka, jak myśli część opozycji. To znaczy nie chodzi tutaj o funkcjonowanie sądów w Polsce, bo to większość Unii Europejskiej, a w szczególności Niemców, nic nie obchodzi. No, dla nich są kluczowe sprawy gospodarcze. Ja już to nieraz podkreślałem, że kluczowa jest kwestia dokończenia budowy Nord Stream dwa, a potem odsprzedaży tego gazu przez Niemcy reszcie Europy, w tym, w tym Polsce. No bo ta praworządność może być wykorzystana do najprzeróżniejszych celów i myśmy się o tym ostatnio bardzo boleśnie przekonali. No bo jeśli założymy, że Polska, nie wykonując postanowienia Trybunału Europejskiego dotyczącego zamknięcia Turoszowa, łamie praworządność, a takie wnioski można by było wyciągnąć, to znaczy, że oprócz tego, że będą gdzieś od nas żądało zamknięcia konkretnej kopalni, konkretnej elektrowni, to jeszcze być może, że ktoś będzie chciał nam obciąć fundusze europejskie przeznaczone na rozwój Polski, przeznaczone na odrabianie tych strat gospodarczych po kowidzie. A więc tutaj jest taki głęboki apel do opozycji, tej w Europarlamencie i w Polsce, zastanówcie się nad tym, co robicie, bo wspieranie tej idei to jest dawanie instytucjom europejskim, nawet czasami poszczególnym urzędnikom, olbrzymiej broni do ręki, broni, która pozwoli ingerować w wewnętrzne sprawy Polski, nie w sprawy wymiaru sprawiedliwości, ale po prostu w sprawy gospodarcze.
Panowie, pan profesor, pan profesor Ryszard Legutko, eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości, powiedział, że jest problem z praworządnością w Unii Europejskiej, a nie dotyczy on rządów państw. Jak powiedział pan poseł Wojciech Saługa, no uznaliśmy, powiedzieliśmy, że będziemy przestrzegali określonych zasad wchodząc do Unii Europejskiej. No ale dzisiaj chyba trzeba zadać pytanie, kto tak naprawdę tych zasad przestrzega, a kto je łamie. Bo bardzo często słyszymy, że niektóre opinie, które trafiają do nas z Brukseli, no są jednak opiniami, które wychodzą daleko poza traktaty, panie pośle.
No to trzeba by podać przykłady tych opinii, o których pan redaktor mówi. Ja w ogóle się dziwię, dlaczego Prawo i Sprawiedliwość ma problem z tym, żeby funkcjonować w Unii Europejskiej <laughs> jako praworządny kraj. Bo mam wrażenie, że tu po, po cichu się Prawo i Sprawiedliwość przyznaje, tak, nie godzimy się na te mechanizmy, ponieważ tej praworządności nie przestrzegamy. My mówimy o tym głośno. Jeżeli by są kraje, które przestrzegają praworządności, nie mają tego kłopotu. Akurat Polska i Węgry ten kłopot mają i to wynika z, z działań, które podejmowane są w kraju, w Polsce od, od, od kilku lat. I je znamy. Zaczęliśmy od Trybunału Konstytucyjnego, ten Sąd Najwyższy, sądy powszechne, wpływanie na K R S, na prokuraturę, ręczne sterowanie prokuraturą, ograniczenie wolności mediów. No o tym przecież się mówi i to Polacy gołym okiem widzą. To nie przypadkiem Barack Obama wymienia nas obok Węgier jako kraje już wręcz niedemokratyczne. To nie przypadkiem w, w rankingu wolności mediów spadliśmy chyba z osiemnastego miejsca na sześćdziesiąte któreś. To nie przypadkiem prezydent Biden spotyka się z Putinem ponad naszymi głowami. Jeżeli pan poseł mówił o Nord Stream dwa, tak, przegraliśmy tą batalię jako Polska, ale to jest powód do wstydu, a nie do atakowania Amerykanów, Unii Europejskiej czy kogoś, że ktoś realizuje jakieś interesy. My po prostu o swoje interesy nie potrafimy zadbać, ponieważ wrogów szukamy wszędzie, nie mamy, nie mamy przyjaciół. Grupa Wyszehradzka, czyli też Czechy, tak, i, i konflikt o elektrownię Turów, poważny konflikt, który trzeba rozwiązać. Natomiast jeżeli słucham prezydenta Putina czy prezydenta Łukaszenki, oni też mówią, że przestrzegają prawa, że oni przestrzegają praworządności i mówią tak samo, nie wtrącajcie się nam w wewnętrzne sprawy. I, i tu jakoś Prawo i Sprawiedliwość widzi ten kłopot i w Rosji, i na Białorusi, i tak samo Unia Europejska widzi go u nas. Także uderzmy się w pierś, zastanówmy się, dlaczego tak nas widzą, dlaczego nas tak oceniają i wyciągajmy wnioski, a nie wojujmy szabelką i machajmy w każdą stronę i szukajmy wrogów tam, gdzie ich naprawdę nie ma, bo jeżeli Unia Europejska jako, jako wspólnota krajów przekazuje nam pieniądze, dodatkowe pieniądze, potężne pieniądze na rozwój Polski i mówi tak, ale uzależniajmy od tego, czy tam są, czy te pieniądze wykorzystują rządy praworządne.
Mhm.
Tak? Mamy maseczki, mamy respiratory, mamy wybory kopertowe, marnotrawienie środków w różne strony. Zastanówmy się, dlaczego nas tak widzą i zanim zaczniemy atakować innych, to popatrzmy do własnego ogródka, co sprawiło, że kiedyś w Unii Europejskiej noszeni wręcz na rękach jako kraj najbardziej europejski, dzisiaj jesteśmy postrzegane jako kraj antydemokratyczny i antyeuropejski.
I pan poseł Wojciech Szarama.
No cóż, to jest całkowicie błędna ocena. Jeszcze raz powtórzę, my nie jesteśmy oceniani w Europie pod względem funkcjonowania sądów w Polsce czy prokuratury, bo Europę, Niemców to nic nie obchodzi. Krytyczne głosy padają pod naszym adresem dlatego, bo nie chcemy kupować rosyjskiego gazu w Niemczech w Nord Streamie. To jest podstawowy problem Polski w stosunkach z Unią Europejską. Ja tutaj liczę na, na to, że opozycja, Platforma Obywatelska będzie nadal rząd wspierała, że przyjmiemy tą rezolucję, tą uchwałę na najbliższym posiedzeniu Sejmu, w której apelujemy do rządu niemieckiego o powstrzymanie tego Nord Stream dwa. Polska jest krajem demokratycznym, a to, czy prezydent Obama widzi to inaczej, no to cóż, można to skomentować, że, że nie widzi belki we własnym oku.
Mhm.
W Stanach Zjednoczonych wolność mediów jest w tej chwili ewidentnie ograniczona. dziewięćdziesiąt procent mediów są lewicowe i dochodzi do takich rzeczy, że po prostu właściciele portali internetowych, mediów społecznościowych na przykład cenzurują i nie dopuszczają byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych na swoją platformę. To nie pozwalają mu głosić swoich poglądów. To są rzeczy zupełnie skandaliczne.
Dobrze. Mhm.
Wymieńcie Państwo choć jedną stację telewizyjną, radiową, której prawa zostały ograniczone. Opozycja w Polsce może mówić, co chce i kiedy chce, czego najlepszym dowodem jest nasza, nasza, nasza rozmowa.
Ale w ogóle Unia Europejska od czasów, kiedy nie przyjęła konstytucji, ma chyba problem z ustaleniem, wedle jakiego porządku co gdzie powinno się odbywać. No bo jeżeli mamy list Komisji Europejskiej, w którym unijny komisarz do spraw sprawiedliwości no, wyraża swoje zaniepokojenie wnioskiem premiera do Trybunału Konstytucyjnego. Jego zdaniem wniosek ten kwestionuje zasadę, że tak powiem, prymatu prawa unijnego nad prawem krajowym. No my jednak jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że prawo krajowe ma prymat nad prawem unijnym. Pan poseł Wojciech Saługa?
Oczywiście, że ta zasada e, powinna być przestrzegana i jest przestrzegana, tylko prawo krajowe, a zasady, zasady, które panują w Unii Europejskiej, zasady, na jakich przyjmowaliśmy się do Unii Europejskiej, to jakby coś innego. Jeszcze raz powtórzę, tak nas, tak cię widzą, jak cię piszą, to jest stare przysłowie, widzą nas jako coraz bardziej niedemokratyczny kraj, jako coraz bardziej kraj autorytarny, jako kraj, gdzie ograniczone są wolności obywatelskie i gdzie nieprzestrzegana jest praworządność. I Unia Europejska i świat zachodni mówi stop, powstrzymajmy to i zapraszają nas do tego, żeby być właśnie <laughs> członkiem rodziny krajów praworządnych i, i demokratycz-, demokratycznych. I nie widzę tutaj żadnych absolutnie sprzeczności.
Dobrze.
Natomiast ja pamiętam, ja żyłem w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, jak Leonid Breżniew, Edward Gierek mówili, że w ogóle jesteśmy najbardziej demokratycznym obozem, ten obóz socjalistyczny to obóz demokratyczny i miłujący pokój, a było zupełnie odwrotnie. Dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość może oczywiście czarować opinię publiczną, natomiast połowa opinii publicznej myśli tak jak Unia Europejska. Też połowa Polaków widzi, że w Polsce jest od paru lat coś nie tak.
I pan poseł Wojciech Szarama?
Panie pośle, panie redaktorze, ja chciałem państwu zadać jedno pytanie. Jeśli Polska ma być praworządna, no to musi wykonywać wyroki sądów. No to jest, to jest chyba dla państwa oczywiste. I teraz tak, panie pośle Saługa, czy pan, tak jak pan Trzaskowski i pan Hołownia, zamknąłby elektrownię i kopalnię w Turowie? No bo jest postanowienie sądu, Trybunału Europejskiego. Bo jeśli tego postanowienia nie wykonujemy, to znaczy, że nie jesteśmy praworządnym państwem w rozumieniu Unii Europejskiej. Prawo i Sprawiedliwość tego postanowienia nigdy nie, wy, nie wykona, dlatego że ono jest sprzeczne z polskimi interesami. I za taką interpelację praworządności my dziękujemy, dlatego że za chwilę się okaże, że kolejne kopalnie są do zamknięcia, bo są nieekologiczne, a potem na przykład wezmą i powiedzą, że trzeba zamknąć rzeźnię pod Ostrołęką, dlatego że tam ubój mięsa również odbywa się w sposób nieekologiczny. Czy my te postanowienia jakichś pojedynczych osób, pojedynczych urzędników Unii Europejskiej, którzy nazywają się sędziami, mamy wykonywać wbrew interesom państwa polskiego, czy musimy się bronić? To jest jeszcze raz apel do państwa, brońcie państwo w Brukseli polskich interesów. Brońcie polskich interesów, bo tu nie chodzi o funkcjonowanie polskich sądów, tylko chodzi o podporządkowanie gospodarki polskiej interesom największych państw w Europie.
Panowie, i na zakończenie, ponieważ została nam raptem minutka, proszę bardzo o krótką, zdecydowaną odpowiedź. A mianowicie ja mam takie wrażenie, być może się mylę, ale ja mam takie wrażenie, że chyba tylko i wyłącznie polska delegacja, ta delegacja, która jest w Parlamencie Europejskim, to jest delegacja, która jest bardzo fajnie podzielona, która nie potrafi mówić jednym głosem, która nie potrafi walczyć i właśnie jednym głosem o sprawy y, krajowe. Czym się to może zakończyć, pan poseł Wojciech Saługa?
Nadrzędnym interesem państwa polskiego jest to, aby ustrój w Polsce był demokratyczny, aby w Polsce działała praworządność i aby sądy działały niezależnie od władzy wykonawczej. To jest podstawowa rzecz, a potem możemy mówić o kolejnych interesach. Białoruś czy Rosja nie przestrzega praworządności, a też ma jakieś interesy. My nie chcemy być Białorusią, jakby chciało Prawo i Sprawiedliwość, żeby popierać wszystko, co jest Złe dla kraju, bo to, że niszczycie praworządność, że niszczycie sądy, że niszczycie trybunały, że zawłaszczacie media publiczne, jest złe dla Polski. Formacja, która dzisiaj rządzi, szkodzi Polsce.
I pan poseł Wojciech Szarama?
Oczywiście w Polsce praworządność jest przestrzegana. Przez sześć lat rządów Prawa i Sprawiedliwości nikt nie znalazł ani jednego przykładu, ani jednego przykładu na ingerencję władzy w treść jakiegoś orzeczenia sądowego. Jakiegokolwiek, czy postanowienia, już nie mówię o wyroku. Sądy są w pełni niezależne i niezawisłe. Czasami można powiedzieć, że wydają bardzo kontrowersyjne postanowienia, tak jak na przykład sąd w Rybniku w czasie pandemii orzeka, że może funkcjonować, że może funkcjonować dyskoteka. Pan, panie pośle, nie odpowiedział na moje pytanie. Czy pan zgodnie z tym postanowieniem Trybunału Europejskiego zamknąłby kopalnię w Turowie? Czy zamknąłby pan kopalnię na Śląsku, jeśli takie postanowienia by zapadły? A to jest istota problemu w stosunkach między Polską a Unią Europejską. My jesteśmy pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej i chcemy być traktowani w Unii Europejskiej jak poważni partnerzy. To jest istota działalności rządu polskiego i jeszcze raz bardzo proszę, żeby posłowie opozycji w tym panu Morawieckiemu pomagali.
I tym zdaniem zakończymy nasze...
Jak na razie to kopalnię na Śląsku to wy zamykacie, a wasz funkcjonariusz, takie słynne jest, jak targa kartkę, że pewne jakby wyniki głosowania go nie interesują, tak? Tak przestrzegacie praworządności i tak minister Ziobro na każdej konferencji przestrzega praworządności, gdy już wydaje wyroki, zanim one jeszcze trafią pod jak, jakiekolwiek procedowanie.
Minister, minister Ziobro nie wydaje żadnych wyroków, bo wyroki, wyroki wydają sądy. Jeszcze nikomu tutaj włos z głowy nie dał, nie spadł. Ani panu Gawłowskiemu, ani panu Neumannowi, ani innym ludziom, którzy krzyczą o łamaniu praworządności w Polsce, a rząd roztacza opiekę nad górnictwem i żadna kopalnia nie została jeszcze zamknięta.
Panowie, i tym zdaniem naprawdę już musimy dzisiaj zakończyć nasze spotkanie, a państwa i moimi gośćmi byli poseł Wojciech Saługa, Platforma Obywatelska. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.
Oraz pan poseł Wojciech Szarama, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.